I zaczynamy.
Witajcie serdecznie, Paweł Sopkowski, na co dzień założyciel i prezes CoachWise, ale dzisiaj w roli gospodarza, w roli gospodarza spotkania o mentoringu grupowym środowiska rozwoju zawodowego H R M, H R Razem, tak to się nazywa, które powstało trzy lata temu. Dzisiaj tematem wynagrodzenia i świadczenia w takiej szerszej perspektywie naszym gościem Paweł Skrzeliński, o którym za chwileczkę.
Dzień dobry.
Tytułem wstępu powiem, że ten program nazywa się H R M Razem, a nie H R Razem, ponieważ nie jest tylko dla H R-ów. Między innymi w najbliższej edycji będzie też realizowana grupa dedykowana liniowym menedżerom, och, czyli H R dla liderów. Idea jest taka, żeby tę wiedzę i doświadczenia na temat zarządzania zasobami ludzkimi czy kapitałem ludzkim nie zawężać tylko do, do nas, specjalistów czy menedżerów. I przechodzi, przechodząc do rzeczy, będziemy mieli dzisiaj przyjemność, przywilej poznać Pawła. Paweł jest, jak dla mnie, Paweł, pozwól, że ja tak osobiście troszeczkę, Paweł dla mnie jest bardzo wyjątkową postacią, bo prawdopodobnie jest jednym z nielicznych Polaków, który gra globalną rolę, albo przynajmniej europejską rolę w obszarze wynagrodzeń i świadczeń w Pepco. My Pepco znamy lokalnie. Paweł, będę Cię prosił, żebyś troszeczkę nam powiedział o, o skali tej, tego przedsięwzięcia, ale tu w Poznaniu mamy, w Polsce, w Poznaniu mamy centralę europejską, a w zasadzie może nawet częściowo globalną, pewne funkcje realizowane stąd.
Mhm.
I Paweł pełni właśnie rolę nadzorującą, sterującą całą polityką wynagrodzeń i świadczeń w tej przeogromnej firmie, bo ile to jest, to jest w tej chwili sklepów, tak mniej więcej, bo wiem, że wy tam codziennie otwieracie kolejne.
No, co tydzień otwieramy kilka sklepów, przynajmniej tak się staramy. Sklepu mamy w, na terenie Europy, nie licząc Wielkiej Brytanii. W Wielkiej Brytanii jest oddzielna spółka, którą no, nie zarządzamy z Poznania. Jeżeli chodzi o sklep Pepco, to to jest trzy i pół tysiąca sklepów. Kolejne w tak zwanym pipe'ie to jest około trzydziestu tysięcy pracowników.
Tak. No i o właśnie, i oto tu jest Paweł, który po prostu sobie tu skromnie, prawda, zarządza. Ja nawet nie wiedziałem, że, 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 że tak to się tu odbywa. Pawle, ja mam ogromną przyjemność, bardzo się cieszę, że przyjąłeś zaproszenie do programu mentoringowego jako mentor. Bardzo się cieszę, że nasze środowisko będzie mogło zaczerpnąć z Twoich i Twojej firmy doświadczeń, ale również, że, że będziesz mógł wystąpić w roli tego, który jakby też katalizuje, pomaga wymieniać się doświadczenia w tych mikrogrupach, bo to w programie mentoringowym te grupy są czteroosobowe, a być może również szerzej.
Mhm.
To tyle z mojej strony wstępu. Jakbyś mógł nam kilka słów powiedzieć o, o takiej twojej drodze, jak to się stało, że dzisiaj pełnisz tą rolę, którą, którą pełnisz.
Jasne. Ta moja kariera zawodowa trwa już naście lat. Zaczynałem jeszcze pod koniec studiów sprzedając raporty płacowe, więc jak gdyby od początku byłem gdzieś na tej ścieżce comp and benowej. Pisałem magisterkę właśnie na temat rynku raportów płacowych wówczas oferowanych w Polsce. I z tamtej perspektywy, z tamtej perspektywy w tamtym czasie uważałem, że jak się ma raport płacowy, to się dokładnie wie, jak powinno się wynagradzać swoich pracowników. W którymś momencie znudziło mi się sprzedawać raporty płacowe, poszedłem do konsultingu. Tam się okazało, że problemy firm to nie jest tylko spojrzenie na raport płacowy, ale też co dalej. W konsultingu za długo nie pobyłem, poszedłem na stronę tak zwanego klienta. No i się okazało, że rzeczywiście raport płacowy to się kupuje raz, dwa razy w roku, kilka razy, kilkanaście razy w roku się do niego zagląda, ma się inne analizy rynkowe, natomiast później coś trzeba z tym zrobić, a to robienie to jest już trochę inny świat, świat pełen wyzwań, problemów, jak zwał, tak zwał, bo to są kwestie podwyżkowe, budżetowe, headcountowe, indywidualne, ludzkie i jakoś w tym świecie, w tych problemach, wyzwaniach jestem to dzisiaj. Z perspektywy Pepco jest o tyle to fajne, że w ramach tematów, które lądują na moim biurku, to są systemy wynagrodzeń, praktyka wynagrodzeń, polityka wynagrodzeń również, która dotyczy, ja dokładnie tego nigdy nie liczyłem, osiemnastu dziewiętnastu krajów. Teraz też gdzieś w ramach, w ramach integrowania się w ramach grupy Pepco lądują też tematy gdzieś tam z dalekiej Azji, gdzie mamy sourcing naszych produktów, czy z U K, gdzie jest oddzielna spółka wchodząca w ramach grupy Pepco. Więc te, taka różnorodność tematów jest bardzo wielka. Cały czas sobie jakoś z tym daję radę. Te tematy, naprawdę perspektywa jest różna, bo Polska versus kraje środkowe Europy versus zachod-, zachodnia Europa versus U K czy versus kraje Azji. No, są części wspólne, są części, części dla mnie nowe, które cały czas gdzieś tam pozwalają mi się rozwijać w tematach comp and benowych, ale też w tematach H R-owych, bo ja trochę wierzę w to, że H R powinien być profesjonalny i nie ma czegoś takiego jak twardy H R, miękki H R czy, czy comp and ben. Trochę wierzę w to, że bez tej drugiej nogi, czyli nie, comp and ben bez roli, roli tej miękkiej, czy bez odpowiednich procesów, systemów, nie jest w stanie dostarczyć tak dużej wartości dodanej dla organizacji, jaką może dostarczyć całościowo H R.
No i, no i właśnie teraz przeżywamy to, co się dzieje w mentoringu, że nie wiadomo kiedy, a mentor od razu po prostu pyk i taką nam podrzuca taką perspektywę. I teraz można powiedzieć, okej, tak sobie pogadał, ale można powiedzieć, a, tak?
Że twardy z miękkim? A że w jaki sposób? Ale teraz nie będziemy robili mentoringu, Paweł, <laughs> pozwolisz. Natomiast tak to, tak to w tych programach działa, że nagle nie wiadomo kiedy ta, te wnioski, pewne doświadczenia sformułowane mniej lub bardziej na twardo lub na miękko po prostu się tutaj nam wyłaniają. Super, bardzo Ci dziękuję. My staramy się, żeby w mentoringu, w mentoringu no, była różnica w poziomach jakby, nie? Czyli żeby mentor od, men, od uczestnika programu mentoringowego no, dzieliło co najmniej jeden, jeśli dwa szczeble i dlatego bardzo się cieszę, że Ty jesteś, bo jakby nadzorujesz politykę w poszczególnych krajach, w związku z tym jakby masz inną perspektywę, bardziej, jak to ktoś mi kiedyś powiedział, z innego płota, że tak powiem, na to patrzysz, prawda?
Mhm.
I to jest samo w sobie wartościowe, a jednocześnie no, robiłeś to, prawda? <laughs> Własnymi rękami, czy tam ze, z rękami własnego swojego zespołu.
Mhm.
No właśnie. To w takim razie z Twojej perspektywy, jak myślisz sobie o grupie mentoringowej, prawda, czego ta grupa merytorycznie moi, może Twoim zdaniem dotyczyć, albo czego, co powinna, tak sobie wyobrażasz, prawda, merytorycznie dotykać.
Mhm.
Tutaj zrobię takie zastrzeżenie, że jednym z pierwszych rzeczy, którą się odbywa na programie mentoringowym, to jest ustalenie wspólnego celu odnoszącego się do poszczególnych indywidualnych oczekiwań, więc tam jest miejsce na to, tak proszę się nie bawić, nie bójcie, żeby po prostu te indywidualne oczekiwania uwzględnić. Ale z twojej perspektywy, Paweł, co to są za tematy, kwestie, wyzwania, które ty sobie wyobrażasz, że chciałbyś albo że będą po prostu obecne na tych grupach?
Wiesz co, to czy tych tematów, te tematy mogą być pewnie w różny sposób definiowalne, tak? Jak gdyby ja mam cały czas e, slajd, który pokazał mi pierwszy mój szef, jeszcze jak sprzedawaliśmy te raporty płacowe, wtedy był slajd, na którym było takie koło, to koło gdzieś tam było określone koło comp and benu, czy systemu wynagrodzeń i na tym kole były elementy nazwane strategia wynagrodzeń, wynagrodzenie podstawowe, wynagrodzenie zmienne, czyli premia i świadczenia dodatkowe. Ja dodatkowo gdzieś w ramach tej mojej kariery dorzuciłem taką gwiazdkę w środku, czyli komunikację. Ja mam wrażenie, że gdzieś na, na tych pięciu, pięciu obszarach moglibyśmy budować tematy poruszane w ramach grupy. To trochę też zależy od grupy, tak? Bo zakładam, że pewne rzeczy mogą być dla uczestników, uczestników bardziej zrozumiałe. Podejrzewam, że też uczestnicy mogą mieć chwilowo wyzwanie związane z czymś tu i teraz. Nie wiem, zmieniają system premiowy, to być może więcej będziemy poruszali tematów związanych z systemem premiowym, chociaż z drugiej strony, tak jak wcześniej mówiłem, że lubię traktować H R-y holistycznie, to pewnie te tematy comp and benowe też sugerować będę, żeby traktować je, je holistycznie i żeby na pewno była gdzieś tam ta komunikacja, czy to w ramach H R-u dobrze przedyskutowana, czy w ramach menadżerów, czy, czy komunikacji do organizacji. Będą tematy budżetowe, będą tematy budżetowe.
Strategia Wynagrodzenia podstawowe, dodatkowe, strategia, podstawowe, dodatkowe świadczenia i komunikacja.
Hmm.
Rozumiem, no bo generalnie chodzi o to, żeby budować jakąś spójną kulturę, podejście, prawda, żeby to było pomiędzy firmą a jej pracownikami, partnerami.
Dodatkowo bym pewnie dodał ten temat, właśnie przed chwileczką powiedziałem, koszty personalne, budżet, tak, bo wiele firm, ja też na wielu spotkaniach, w wielu spotkaniach brałem udział, gdzie ktoś miał pomysł, płaćmy więcej i może nawet to od strony rynku było uzasadnione, natomiast od strony możliwości budżetowej organizacji, no niestety nie było wdrażalne.
Mhm.
To jest jedna, jeden temat taki dodatkowy poza tym kołem, o którym wspominałem. Drugi temat to pewnego rodzaju procesy i systemy I T wspierające comp and ben, bo też no, czasem popełniamy, staram się już nie, natomiast no, to jest kwestia do dyskusji, czasem też mam wrażenie, że są super pomysły na przykład na system premiowy, który jednak nie jest wspierany przez narzędzie I T i koniec końców wdrożenie takiego systemu by powodowało, że się H R-owo, menadżersko ogólnie zakopiemy w jakichś papierkach, Excelach, nawet workflowach, które nie do końca były tym, na czym zależało z perspektywy idei wdrożenia zmiany w tym systemie premiowym.
Mhm.
To jest jako przykład, trochę tak ogólnie.
Mhm. No tak, ale to jest przykład nie wynikający z tego, że tak sobie siedzisz, tak sobie to wyobrażasz, tylko wiesz, z czym się mierzysz na co dzień <laughs> i wiesz, że procesy, ich automatyzacja, a za tym idące systemy informatyczne, no to to jest po prostu, no to jest po prostu twardy element rzeczywistości.
Tak.
To już nie jest tylko wspierająca funkcja, <laughs> tylko korowa, że tak powiem, korowa funkcjonalność, prawda?
Mhm. No tak. Jako H R powinniśmy być też techniczni. Tak, to mnie gdzieś pewnie no, też moje doświadczenie zawodowe nauczyło i też, no nie ukrywam, gdzieś ten konik taki, żeby mm, procesy były odpowiednio poukładane i była jakaś automatyzacja, jeżeli jest możliwa automatyzacja, to żeby ona też przynajmniej w dyskusjach, w deklaracjach wybrzmiała, to jest coś, co, co też lubię, żeby wychodziło ode mnie, jako pewnego rodzaju propozycja, pomysł.
Tak, i propozycje mogą wychodzić od grupy, mogą też wychodzić od ciebie. Twoja propozycja mówi tak, mam wielką piątkę z komunikacją w środku i takie różne dodatkowe elementy, które jestem gotowy podrzucać, dyskutować, omawiać, bo wiem, że są krytyczne, natomiast nie będzie to lista zamknięta, prawda? Będziemy też odpowiadali na różne, na różne potrzeby. No dobrze, a <laughs> tak prowokacyjnie, a, a czy są jakieś słonie w szafie?
A co masz na myśli? Czym jest słoń w szafie?
No takie, wiesz, takie tema-, takie tematy, które, wiesz, takie tematy, które my wiemy, że w, wiesz, w wynagrodzeniach i świadczeniach to one tam są, ale może nie do końca chcielibyśmy o nich rozmawiać, wiesz.
Trupy w szafie.
<laughs>
To ja bym pewnie chciał porozmawiać o wszystkim.
Z pozycji menedżera Comp and Ben awansować na dyrektora personalnego, na przykład, albo <laughs> no.
To, no, może ten przykład, który podałeś, natomiast mam wrażenie, że w ramach grupy ja bym chciał, żebyśmy mogli rozmawiać o wszystkim. To będzie taki trochę mój kontrakt, moja propozycja do grupy, żebyśmy się trochę zaczęli traktować, w końcu mamy tam ze sobą spędzić ileś tam spotkań, żebyśmy byli taką grupą trochę wsparcia. Mnie to na przykład pomaga, tak? Ja też mam jakąś grupę swoich mentorów czy swoich, swoją networkingową i na pewno wsparciem po części jest to, że mogę nawet się do nich odzywać, ale mam świadomość, że oni są. A jak mam jakiś problem, to się do nich odezwę i nagle się okazuje, że oni mają ten sam problem, a dla niektórych z nich to, to nie jest problem, bo to jest, no, może to jest problem, ale nie aż tak duży jak dla mnie i wtedy ze mnie trochę schodzi powietrze. Więc tak trochę bym widział tą grupę mentoringową, żebyśmy sobie mówili o wielu tematach, może mieli ten jeden, może dwa tematy przewodnie, natomiast nie unikali jakichś innych tematów, tak jak to określiłeś, być może mówili też o tych słoniach gdzieś tam w szafie.
Okej. Okej, no tak, tak. Każdy będzie miał trochę swoje słonie, prawda?
Dokładnie.
Spotkań jest dziesięć, to jest ponad, y, chyba sześcio-ośmiomiesięczny proces, więc tam będzie okazja, żeby się poznać, dobrze poznać i osobiście, i zawodowo, bo będziemy między sobą, będziecie między sobą, czyli będziecie mogli też dokonać oceny tego, co mówicie nawzajem, prawda?
Mhm.
Dać sobie informację zwrotną, na przykład pozytywną, że kurczę, fajnie to wymyśliłeś, albo wiesz co, mówisz, mówisz, nie wiem, o co chodzi.
No tak.
Niepokojące, prawda? A jak jeszcze, jak jeszcze wyobrażasz sobie, jak jeszcze, jaką jeszcze wyobrażasz sobie wartość z takiej, z takiej pracy mentoringowej?
Mhm. Mm. Mówisz o wartości dla mentee, czy wartości dla mnie?
Może też dla ciebie, no, ale głównie myślałem o mentee.
No okej. Na pewno ta grupa wsparcia, myślę, że to, co powiedziałem, czyli grupa wsparcia, trochę uczenie się od innych, czy też ode mnie jako mentora, trochę spojrzenie na wynagrodzenie z perspektywy czy to różnych krajów. Trochę mam wrażenie, że w ramach dyrektywy unijnej pewnego rodzaju zasady czy podejście, reguły, które ja zaczynam obserwować, czy obserwuję dla rynków zachodnich, mogą za sekundę być praktyką na rynku polskim.
Pracowaliśmy, ja pracowałem w, w wielu organizacjach, w różnych organizacjach z różnych sektorów, więc tam też trochę inne było podejście do, do wynagrodzeń, bo inny rynek odniesienia, inni konkurenci, inne możliwości budżetowe, inny procent marży na produktach i tak dalej i tak dalej. Więc na pewno szerzenie, na pewno dzielenie się doświadczeniem, wdrożenie pewnych rzeczy, dawanie sobie pewnego rodzaju feedbacku. Ja w tym momencie w zespole mam takie dwie osoby, które też są dla mnie pewnego rodzaju sparring partnerem, więc mam wrażenie, że ta, ta nasza grupa mentoringowa też może być, może mieć podobny, podobny charakter. My się możemy tam, zakładam, że możemy się w jakiś kulturalny sposób nawet pokłócić, nie zgadzać z pewnymi rzeczami. Stety albo niestety Comp and Ben nie jest rocket science, więc tam mogą być różne podejścia i pewnie w ramach dyskusji wyjdzie, że w danej sytuacji jakieś jedno podejście może być ciut lepsze niż inne, ale to zależy od tej konkretnej branży, sytuacji, grupy pracowników i tak dalej. I pewnie o tym byśmy będziemy rozmawiać.
To zabrzmiało dość prowokacyjnie, jak powiedziałeś, że wynagrodzenie świadczenia to nie jest rocket science. Z jednej strony rozumiem, że tak to odbierasz, ale na przykład, jak mówiłeś o łączeniu świata twardego i miękkiego, prawda, no to my na przykład jako CoachWise głównie operujemy w środowisku tak zwanym L and D, prawda, czyli rozwoju i szkoleń.
Mm.
Pojawiamy się czasami na jakichś warsztatach czy na szkoleniach, gdzie na przykład <laughs> temat wynagrodzeń jest tak gorące issue, wiesz, takim tematem, że na przykład jak rozmawiamy z menedżerami, którzy mają problem, bo rynek pracy idzie w lewo, a my polityką w prawo, że trudno jest w ogóle skupić się na czymkolwiek innym, nie?
No tak. Mm.
A wydawałoby się, że to jest takie, tak jak powiedziałeś, proste. <laughs> No proste, jak widać, nie zawsze to jest takie proste, ale rozumiem, że to tak troszeczkę sprowokowałeś. No dobrze, dobrze. Czyli tak, my będziemy tworzyli mikro, takie mikrospołeczność osób, które praktykują, to jest bardzo ważne, praktykują w swoich firmach albo z pozycji specjalisty, albo z pozycji menedżera wynagrodzenie świadczenia, które tworzą politykę, tworzą systemy, potem zapewniają tego wdrożenie, prawda? Więc z jednej strony będziemy mieli okazję, żeby opowiedzieć o tym, co robimy, dostać informację zwrotną, z tego, co zrozumiałem, tak?
Mm, tak. Mhm.
Z drugiej strony, z tego, co zrozumiałem Ciebie, będzie też okazja do tego, żeby od Ciebie bezpośrednio coś usłyszeć. Że ja to widzę w ten sposób, tak jak przed chwilą powiedziałeś o tym, o tej wielkiej piątce, tych pięciu obszarach swojego skupienia. Co jeszcze byś postrzegał jako wartość uczestnictwa w takiej, w takiej grupie?
No ja mam wrażenie, że pewne rzeczy już zostały powiedziane, może teraz trzeba je trochę inaczej nazwać, nie wiem, networking, tak? To stworzenie jakiejś takiej mikrospołeczności.
Aha.
Będziemy ze sobą długo, będziemy w ramach tych dziesięciu spotkań, też między nimi będziemy mieli relacje, między tymi spotkaniami będziemy w relacjach z innymi osobami, prawdopodobnie będziemy na jakichś innych konferencjach z innymi osobami, więc zakładam, że takie no, wszystkie plusy dzielenia się wiedzą, czy dzielenia się nowymi informacjami.
Tak, tak.
Dla mnie też to będzie okazja, żeby poznać inną perspektywę. Ja na przykład nie mam doświadczenia w firmach I T. Tak? Wiem od jednego z moich poprzednich szefów, że tam ten świat comp and ben wygląda inaczej, tam się dyskutuje o dziesiątym rodzaju kawy, gdzie do tej pory w tych moich organizacjach no, kawa może powinna być dostarczona, natomiast nie było jakichś tam business case'ów, jaki typ kawy, komu i w jaki, w jaki sposób powinien być dostarczany. Nie mam doświadczenia z branży na przykład finansowej, gdzie wiem, że ten reporting jest już na wysokim, ten reporting, jeżeli chodzi o pay gap, na wysokim poziomie, gdzieś w ramach jakiegoś tam mojego spotkania czy networkingu osoba z banku otworzyła przede mną świat, mówiąc, że to, co teraz jest wymagane przez dyrektywę unijną, to z jego perspektywy jest piąta czy szósta, piąty czy szósty sposób na raportowanie luki płacowej, bo on musi to raportować do swojego zarządu w taki sposób, do K N F-u w inny sposób, do związków zawodowych raportują w inny sposób, a do centrali grupy gdzieś tam za granicą w jeszcze inny sposób. Tak? Więc być może na spotkaniu będzie osoba, która no, też mnie nauczy, w jaki sposób można podejść do luki płacowej. Ten temat jest mi w miarę znany, my też to raportujemy, czy to na potrzeby giełdy, czy na potrzeby, na potrzeby centrali w U K, ale zakładam, że my to robimy w sposób retailowy, a prawdopodobnie branża bankowa to raportuje w sposób bankowy, czyli dokładniejszy. Przynajmniej bazując na tym, co powiedziała ta osoba, którą poznałem na jednej z konferencji.
No właśnie, i tu się pojawia ta wartość współpracy, prawda, w ramach grupy, tego, co nazwałeś networkingiem, że każdy będzie miał inną perspektywę, duża organizacja inną, mała inną, lokalna inną, warszawska inną, międzynarodowa <laughs> jeszcze inną, sektor też będzie miał tutaj znaczenie i ta różnorodność naprawdę, ta różnorodność jest naprawdę tutaj potęgą.
Mówię to z perspektywy już ponad dwustu uczestników tego programu, bo my w tej chwili, to już jest dziewiąta edycja, do której się przygotowujemy, znaczy, którą w zasadzie uruchomiliśmy, a dziesiąta do, do dziesiątej się, się, się przygotowujemy. Czyli to dla nas takie wyzwanie, żeby znaleźć osoby z sektora finansowego i znaleźć osoby z sektora I T. Jeżeli nie w formie uczestników, to może w gości po prostu, kogoś, kto mógłby po prostu wnieść tą perspektywę, nawet jeśli uczestników samych czy uczestniczek, bo głównie to są panie, kobiety, tutaj nie będzie.
Mhm.
No dobrze, wspaniale. Paweł, ja Ci bardzo dziękuję. Gdybyśmy mogli zakończyć to spotkanie takim twoim, takim twoim apelem, taką twoją zachętą dla osób, które rozważają w ogóle mentoring jako metodę rozwoju w tej dziedzinie konkretnie, prawda?
Mhm.
Albo włączenie się do grupy takiej, takiej roboczej pod twoim, pod twoją opieką, bo chyba nie, po, nie pod twoim przewodnictwem.
E, taka zachęta z mojej strony. Mm, nie wiem, co dokładnie powinienem powiedzieć. Na pewno będziemy dużo, ja będę drążyć pewne tematy. Ja lubię zadawać pytania. Ktoś kiedyś powiedział, że kto pyta, ten, ten rządzi, więc się gdzieś tam nauczyłem zadawać pytania. Zakładam, że one gdzieś mnie, mnie prowadzą, więc na pewno będzie, będzie dużo pytań, a z tych pytań się zrodzą ciekawe odpowiedzi, a z tych pytań, z tych odpowiedzi zrodzą się ciekawe jakieś tam wątki i nawzajem się będziemy mocno uczyć właśnie w tej grupie mentoringowej.
Bardzo Ci dziękuję.
Gorąco zachęcam i zapraszam.
Proszę? A, gorąco zachęcam. <laughs>
Gorąco zachęcam i zapraszam.
Tak, dziękuję Ci bardzo, Pawle. To był Paweł Skrzeliński, Poznań, przepraszam, Ty nie jesteś z Poznania, ale Pepco z Poznania, Grupa Wynagrodzeń i Świadczeń. Dziękuję Ci, Pawle, jeszcze raz i do zobaczenia.
Dziękuję.